Wilk z Wall Street. Ostrożnie z tym wilkiem. Kalski. Jak to sprzedać? O sprzedaży konkretnie. Polecam. Obejrzyj po tym podcaście materiał Manipulacja na kanale Kalski Jak to sprzedać. To mocno uzupełni ten przekaz. Dobrze. Na początek zacytuję profesora Bartoszewskiego. Opłaca się być nieuczciwym, ale nie warto. Warto być uczciwym, choć nie często się to opłaca. Dobrze, a teraz o wilku. Jordan Belfort to prawdziwy wilk z Wall Street. Za kilka tygodni zaszczyci nas swoim wystąpieniem podczas pewnej gali. Przy okazji kilku znanych mówców, coachów, biznesmenów przyklei się do tej marki, jaką niewątpliwie Jordan Belfort, wilk z Wall Street jest. Mało znaną marką jest, to pewne. Marką w ogóle jest. Tylko jaką? On i jego mądrości, a zwłaszcza jego legendarna metoda sprzedaży nazywana Straight Line Persuasion, perswazja prostej linii, jakim człowiekiem jest ten, obok którego chcą występować na scenie na evencie znani polscy biznesmeni, mentorzy, inwestorzy? Po pierwsze, o takich ludziach świat normalnie nie słyszy. Co najwyżej gdzieś tam w ciekawostkach mówiących o kolejnej aferze finansowej w Stanach, jeśli jest odpowiednio duża. Ale o nim usłyszał z jednego powodu. O jego dokonaniach świat usłyszał tylko dzięki filmowi i fenomenalnej roli Leonardo DiCaprio. Dlatego Wilk jest znany. Gdyby nie to, znany byłby tylko F B I, policji i swoim wierzycielom. Na czym polega metoda sprzedaży S L P? To nic innego jak umiejętne pokierowanie rozmową do celu, czyli do sprzedaży. Graficznie wygląda to tak. On mówi o tym nieco inaczej. Prowadź klienta jak najbliżej tej linii, aby nie odchodził od niej. Nie wychodź poza nią. Odrzuć wszystko, co przeszkadza, co rozprasza. Pilnuj, aby jak najszybciej dojechać do celu. Jak w Formule jeden. Jak najszybciej w prostej linii, unikając jakichkolwiek zakrętów. Dlaczego? Bo w tej metodzie nie wolno pozwolić klientowi na jakąkolwiek refleksję, zastanowienie się. Aby w żadnym wypadku nie pomyślał nad tym, co do niego mówisz. Masz go rozgrzać emocjonalnie, używając specyficznych słów i sformułowań oraz mowy ciała bez zatrzymywania. Masz doprowadzić klienta do finału sprzedaży. Do sprzedaży. Kiedy? Teraz, natychmiast. Wygląda to fantastycznie. Tylko że to bajka. Opowieść mająca wyglądać genialnie, ale to bajka jest. Dlaczego? Dowiesz się w dalszej części tego podcastu. W istocie masz używać totalnej perswazji i manipulacji. Ale pan Wilk dziś mówi o tym i nazywa to inaczej.
Wracając do podcastu o manipulacji, podałem w nim pewien przykład. Jeśli umówimy się, że ogon psa nazwiemy łapą, to ile łap ma pies? No pięć. Tak powie większość osób, skoro się umówiliśmy. No tak jest, wystarczy nazwać coś inaczej niż to w rzeczywistości wygląda, umiejętnie o tym opowiadać non-stop i większość ludzi uwierzy, że pies ma pięć łap. Obejrzyj ten podcast, polecam. Pan Wilk robi dokładnie to, co w przykładzie z psem, ogonem i łapą. I robi to dobrze. Manipuluje. Okej. Do jego metody sprzedaży wrócimy później, pod koniec podcastu, a najpierw o twórcy. Pan Wilk Belfort z Wall Street Jordan. Miałem kontakt z wieloma osobami zafascynowanymi tą postacią, tym człowiekiem, no i jego metodami. Okej, a więc odrzućmy pierdoły, które sam Wilk Belfort z Wall Street Jordan mówi o sobie, plus odrzućmy wszystkie pierdoły, które opowiadają jego wyznawcy, kupujący bilety na jego show, a najmocniej odrzućmy opinie tych, którzy za zaszczyt uznają wystąpienie z nim na scenie. Lub przed nim, lub po nim, lub obok niego, aby tylko się pokazać obok tej marki. Bo to wielka marka jest. Naprawdę szczytem idiotyzmu jest, jeśli przyklejają się do niego ludzie pracujący w branży finansowej, inwestycyjnej lub branży duchowej, czyli motywacyjnej, bo chyba taka branża już jest. Te branże wszystkie bazują na zaufaniu, przede wszystkim na tym, a tego u pana Wilka nie było i nie ma. To mniej więcej tak, jakby dziś uczestniczyć w prelekcjach o motywacji, zarządzaniu zespołami ludzi, o skuteczności biznesowej, o tworzeniu skutecznych zespołów handlowych prowadzonych przez Salvatore Gravano, pseudonim The Bull, Byk. Mamy byka i mamy wilka. No i teraz dalej. Sammy The Bull Gravano był prawą ręką Johna Gottiego i niezwykle skutecznie zarządzał jego organizacją, mafią. Był genialnym, powiedzmy, nazwijmy go, dyrektorem operacyjnym, a jego metody przeszły do historii. I ten wyjątkowy człowiek, kiedy wszyscy zostali złapani przez F B I, ten wyjątkowy byk zdradził swoich kompanów. I poszedł, i poszedł na układ z policją. Dzięki temu wszyscy poszli siedzieć na lata lub do, do, do końca swojego życia, a pan Sammy the Byk wyszedł po pięciu latach na wolność, pomimo tego, że sam przyznał się do ponad czterdziestu morderstw. No, nieudolnych i niezdyscyplinowanych pracowników w ten sposób zwalniał z pracy. Genialny człowiek, prawda? Powinien na scenie występować. A jaki charakterny? No, wsypał wszystkich. W podcaście zobaczysz, ile wspólnego ma wilk i byk. Jeden z Wall Street, drugi z rodziny Gambino. Żeby było jasne, pan Belfort Wilk nikogo nie zabił. No, to nie ten kaliber.
Ale kim był i kim jest obecnie guru biznesu, guru sprzedaży? Oskarżony i skazany za oszustwa finansowe związane z manipulacjami na giełdzie papierów wartościowych oraz o prowadzenie podejrzanej firmy sprzedającej przez telefon akcje jakichś dziwnych giełdowych spółek albo i niegiełdowych. <clears throat> Został skazany na cztery lata więzienia, ale odsiedział tylko dwadzieścia dwa miesiące, ponieważ poszedł na współpracę z F B I. Taki z niego twardziel i charakterniak. Wsypał wszystkich swoich biznesowych partnerów, współpracowników, aby samemu wyjść wcześniej z więzienia. No to jest postawa godna podziwu. Co za charakter tego człowieka. No cóż, twardy i charakterny gość. W świecie ludzi charakteru takie zachowanie ma swoją nazwę. Ale cóż, to mają właśnie wspólnego Byk, Gravano i Wilk Belfort. Cała jego kariera to kariera oszusta. A co było w niej wyjątkowe? Skala. Tak, to oszust na wielką skalę. Gdyby był uczciwy, nie byłoby Wilka z Wall Street. I nie słyszałbyś o nim, bo jak się okazuje, on nie umie nic więcej poza genialnym wprowadzaniem ludzi w błąd zawodowo. Ale czy potrafi chociaż to robić profesjonalnie? No nie sądzę. Jego skuteczność polegała tylko na tym, że umiał odpowiednio wybrać swoje ofiary. Słabych psychicznie ludzi, wierzących jakby w cuda, łatwowiernych, naiwnych, słabszych od siebie samego i wmawiał im te swoje pierdoły. No na Wall Street generalnie trudno o przesadną uczciwość, ale trzeba mieć swój styl, klasę i inteligencję, aby robić to dobrze. Pan Wilk robił to po chamsku. Narympał i oszukiwał w prymitywny sposób, a na koniec zdradził partnerów, bo ich wszystkich wysypał. Okej, po kolei. Niewątpliwie to obrotny i sprytny facet. Już jako młody gówniarz sprzedawał z kolegą lody włoskie plażowiczom i zarobił na tym ponad dwadzieścia tysięcy dolarów. Potem chciał zostać stomatologiem, studiował, studiował nawet. Ale kiedy dotarło do niego, że dzięki temu nie będzie milionerem, odpuścił szybciutko. No fakt, wiedział, czego chce. Chciał pieniędzy, chciał być bogaty. Na lodach włoskich sprzedawanych na plaży zarobił. Fakt. Potem otworzył legalny biznes. Taki handel obwoźny, byśmy dziś powiedzieli. Tak to byśmy nazwali. Sprzedawał mięso i owoce morza. No i tak to sprzedawał ten mistrz biznesu, że splajtował. <laughs> Ogłosił upadłość w tak prostym biznesie. Posłuchaj dokładnie. Prowadził prosty, legalny biznes i upadł z długami. Następnie remontował jakieś mieszkanie, ale też nie szło. Aż tu nagle jego przyjaciel załatwił mu pracę praktykanta w znanej firmie maklerskiej na Wall Street. I zobaczył to, o co tam chodzi z tymi akcjami.
Pech chciał, że firma ta upadła przez legendarny czarny poniedziałek giełdowy dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego bodajże roku. A więc pan Wilk się usamodzielnił, bo zobaczył, jakie możliwości drzemią w sprzedaży akcji, zwłaszcza takich, których nie ma. W starym salonie samochodowym z dwoma kolegami uruchomił firmę Investors Center. Jak to brzmi? Investors Center. I sprzedawali nic nie warte akcje, naciągając zachłannych i chciwych ludzi obietnicą ogromnych zysków. No cuda. Założył własny biznes, no bo w tym legalnym, prawdziwym, giełdowym trzeba było pracować, a pan Wilk miał inny pomysł na siebie. Żeby było jasne, pan Wilk niczego nie sprzedawał, żadnych produktów. Jego pracownicy też. Oni tylko brali pieniądze za pewną obietnicę, za spełnienie marzeń, za zysk bez pracy. A za to, o czym marzą wszyscy. Założył firmę maklerską, gdzie przez telefon sprzedawał praco- z pracownikami swoimi akcje różnych firm. Sprzedawali akcje firm, które nie istniały lub które ledwo ciągły. Oszukiwał. To wyłudzenia były, zwykłe, banalne przestępstwa polegające na umiejętnym oszukiwaniu ludzi. Zatrudniał setki tak zwanych maklerów giełdowych w swojej firmie, a żeby mieć więcej energii, ćpał wszystko, co było pod ręką, a najczęściej pewien lek o działaniu hipnotycznym. No, aby bardziej zmotywować współpracowników do pracy, to zachęcał, żeby ćpali razem z nim. To wtedy więcej motywacji jest. Na przykład na emisji akcji spółki obuwniczej Steve Madden to widziałeś z pewnością w filmie, która była jednym wielkim przekrętem, zarobili kilkaset milionów dolarów. Ale czy zarobili? Nie, nie wolno tego tak nazywać. Wyłudzili od naiwnych ludzi, umiejętnie, od naiwnych i umiejętnie zmanipulowanych ludzi pieniądze. Oskarżano go o pranie brudnych pieniędzy, o manipulację kursami walut. Pan Belfort poszedł na współpracę z F B I, czyli opowiedział wszystko, wsypując swoich współpracowników. Przy okazji, przy okazji wsypał ich. No taki lider, taki charakterny człowiek. Dzięki tej współpracy skrócono mu wyrok tylko do dwudziestu dwóch miesięcy. Udowodniono mu, że naciągnął, wyłudził, doprowadził do strat u swoich inwestorów na kwotę ponad dwieście milionów dolarów i zobowiązał, że ma zwrócić te pieniądze. Chociaż on sam przyznał się w śledztwie do czterystu milionów. Oczywiście nie oddał. Oddał tylko czternaście milionów. czternaście milionów dolarów wróciło do oszukanych ludzi, ale nie dlatego, że pan Wilk poczuł się w obowiązku naprawienia szkody, tylko poprzez sprzedaż jego majątku, który F B I zajęło na poczet spłaty zobowiązań. Sam nie miał ochoty zwracać tych pieniędzy. Zresztą do dziś nie ma. Został zobowiązany do oddawania połowy swoich dochodów i pomimo tego, że z praw autorskich do filmu i książek otrzymał, lekko licząc dwa miliony dolarów, zwrócił, jak się okazuje, z tej kwoty tylko dwieście czterdzieści tysięcy. No nie ma zamiaru naprawiać wyrządzonych szkód. Po co? No to się nie opłaca. Po, po prostu.
Dobrze, jak on to robił? Jego tak zwane genialne metody sprzedaży polegały na manipulacji i oszustwie. Najpierw oferował klientom akcje znanych, pewnych spółek. Nawet taniej niż normalnie, aby poczuli, że z nim mogą zarobić. Aby za moment zaoferować coś wyjątkowego tylko dla pana, rozumiesz? Najpierw wabik, zaufanie, potem okazja, szybka, ograniczona w czasie, bo to okazja. Lub sprzedaż totalnego gówna w postaci akcji śmieciowych, nic nie wartych, które miały urosnąć, a nie rosły, bo nie mogły urosnąć. I pan Wilk to wiedział. Dokładnie tak samo robią eksperci od gry na przykład w trzy karty. Najpierw pozwolą ci trochę wygrać, żebyś zobaczył, że masz szansę, a potem, kiedy poczujesz swoją szansę, wyczyszczą cię do zera. Na tym polegała jego genialna metoda sprzedaży, na niczym innym. Nazywał to pompuj i rzuć. Rozumiesz, o co w tym chodzi? Bajeruj, kręć, aby akcje sztucznie urosły, twórz sztuczny popyt, a jak wiesz, że wyżej się nie da, że zaraz przekręt wyjdzie na jaw, sprzedawaj i uciekaj. To cała metodologia. Musisz w tym momencie oszukać klienta. Ty wiesz, że to napompowana, sztuczna wartość. Klient musi wierzyć, że jest okazją do zarobienia. Musisz go oszukać po prostu. I metoda S L P, prostej linii, jest do tego stworzona właśnie. I jest idealna do tych manewrów. I on to stworzył. Poza tym zupełnie normalnie też brał po prostu pieniądze od ludzi, obiecując im ogromne zyski. I przepijał, defraudował nie swoje pieniądze, twierdząc, że biznes tym ludziom nie wyszedł. Że rynki się załamały, że tak bywa czasami na finansowych rynkach. No jak nie włożysz, to nie wyjmiesz. A teraz po ludzku. Jak to działało? No wyobraź sobie na przykład tak. Jest malutka w garażu jakimś firemka produkująca śrubki. Firma ledwo żyje, a tu nagle słyszysz od faceta, który kilka dni temu sprzedał ci niewielki pakiet akcji znanej firmy, taniej, zarobiłeś na tym, niewiele, ale zarobiłeś. I słyszysz, że e, od tego samego faceta słyszysz, że ta firma otrzymała kontrakt na produkcję setek milionów śrubek. Akcje tej firmy obecnie kosztują po dolarze, ale za kilka tygodni skoczą, lekko licząc, na ponad sto dolarów. I ten facet mówi ci, że ma pakiet akcji tej firmy i oferuje ci niewiarygodną szansę na zysk. Tylko dla ciebie. Bo on o tym wie i ci mówi. Nikt nie wie o tej firmie. A tym bardziej o kontrakcie na setki milionów śrubek. I po znajomości oferuje ci te akcje już teraz po czterdzieści dolarów. I kupowali. Czy wszyscy? Nie. Kluczem było dobrać odpowiednich ludzi. Nieco głupawych, nieco naiwnych, zazdrosnych, chciwych. No przecież żaden normalny inwestor nie uwierzyłby w te bzdury. Ale w każdym społeczeństwie jest mniej więcej trzydzieści procent osób, które wierzą w cuda. No tacy płaskoziemcy i inni niegroźni idioci. Z pewnością słyszałeś o sprzedaży uzdrawiających garnków emerytom, jakichś magnetyzerów leczących wszystkie choroby, albo kocy z wielbłądziej wełny, które leczą reumatyzm, nadciśnienie, cukrzycę, wszystko leczą. Tylko je kup.
I tak w Polsce setki osób kupowało te garnki za pięć, garnki za pięć tysięcy złotych, a one były warte pięćset złotych. Tak się da. Tak się da w ten sposób oszukiwać, wyłudzać i kłamać. Dzięki tej metodzie. Metoda perswazji prostej linii pana Wilka Jordana z Wall Street Belforta służy temu właśnie. I dokładnie to robił. Guru inwestycji i sprzedaży, ten guru inwestycji i sprzedaży. Nic więcej nie robił, bo niczego więcej nie umiał. Ale w tym, co robił, był świetny. To fakt. To oszust bez charakteru. Ale w kategorii oszustów był liderem. Był takim mistrzem świata przez krótką chwilę. To też fakt. Siedząc w więzieniu, doradzono mu, żeby napisał książkę. Że zarobi na niej. No i napisał. Tak ciekawą, że Hollywood zakupiło prawa do filmu na podstawie jego książki, jego historii. Prawa do filmu na podstawie jego książki kupiła wytwórnia, jakżeby jaka, Paramount Pictures. Przy współpracy z pewną firmą Red Granite. Ta druga firma została jakiś czas później oskarżona o jakieś malwersacje. Jej prezes podobno wyłudził od rządu Malezji jakiś miliard dolarów. Jakoś tak to wyszło. Wzburzony tym faktem pan Wilk Belfort z Wall Street Jordan pozwał tę firmę o trzysta milionów dolarów odszkodowania, ponieważ nie poinformowano go o tym, że firma ta inwestuje pieniądze niezgodnie z prawem i niewiadomego pochodzenia. Dobre imię pana Wilka Belforda Wall Street Jordana może ucierpieć z tego powodu. No to trzeba mieć tupet, nie? No niezły aparat z tego wilka. Później został coachem, mentorem i mówcą motywacyjnym. Opowiada coś o etyce biznesowej, nawet zawodowej, biznesowej. O motywacji dużo mówi. Jeździ sobie po świecie i opowiada, jak to w biznesie jest. Tylko że on nigdy nawet nie otarł się o biznes. Kierował się do wąskiej grupy osób, którzy łatwo ulegają manipulacji. I teraz robi to samo. Obecnie pan Wilk mówi innym wilkom, jak to jest, jak to trzeba robić. Kieruje się do tak zwanych aspirujących wilków. Sprzedaje im swoją idiotyczną historię i ma na to swój rynek. Ludzie kupują to, bo zawsze znajdą się ludzie wierzący w cuda lub ignorujący wszelkie informacje, nie rozumiejący świata lub po prostu znajdą się idioci, którzy kupią wszystko, jeśli tylko dobrze ich zmanipulujesz. A co pan Wilk twierdzi o swoich długach? O ludziach, którzy no, przez niego stracili pieniądze? Pan Wilk, Jordan Wall Street Belfort, <laughs> twierdzi, że kiepsko wyszło. Ale on tego nie chciał i przeprosił nawet wszystkich. A wszystkiemu winne są w ogóle narkotyki. To nie on, to kokaina zrobiła. A poza tym wszystko, co robił, było legalne. Tylko ludzie i F B I, i sądy, i prokuratorzy tego nie rozumieją, bo to źli ludzie są. Okej, można w to uwierzyć. Każdemu w życiu coś nie wyszło. Spoko. Może to i prawda, że chciał dobrze, a nie wyszło. <laughs> Może. Ale już bez kokainy i innych używek w dwa tysiące czternastym roku podejrzane zostało oszustwo polegające na wyłudzeniu rządowych funduszy na szkolenia właśnie wspólnie z pewną australijską firmą szkoleniową, już bez koksu i innych rzeczy.
No ale pan Wilk dalej szkoli. Uczy. Umowa, jaką zawarł z rządem U S A, polegała na tym, że pięćdziesiąt procent swoich dochodów będzie przeznaczał na spłatę długów. No też nie wyszło. Potem zmieniono to, że dziesięć tysięcy dolarów miesięcznie, ale do końca życia będzie wpłacał. No też nie idzie. I choć publicznie twierdzi, że to robi, oddaje długi z zysków, ze szkoleń, z wystąpień publicznych, ze wszystkiego, no to kłamie. Bo on tak mówi, a F B I mówi, że nie. Czyli co? Oszukali go. Jego, jak zwykle. W sumie zapłacił trochę tam ponad czternaście milionów dolarów na poczet długów, ale nie chciał tego zapłacić. Zlicytowali tylko jego majątek. Z własnej woli nie, nie, nie. Chciwość, kłamstwa, oszustwa i etyka biznesu, motywacja szkolenia młodych wilków na świecie. Fajne, prawda? To się ładnie łączy. I pozornie znani ludzie biznesu, którzy aż palą się, aby połączyć ich nazwisko z legendą sprzedaży inwestowania. Połączyć ich z wilkiem. No tak. Dobrze, każdy robi to, co chce. Jest wolność i nikomu nic do tego. A jak przegniesz pałkę w czymkolwiek, to są odpowiednie służby, które to zatrzymają. Co robisz? I tyle. Ale są sprawy, za które policja się nie weźmie. Co to jest? To jest rozum. Opowieści o cudownej metodzie sprzedaży S L P, prostej linii perswazji, kupują ludzie podobni do tych, którzy kupowali akcje od pana Belforda, Wilka, Wall Street Jordana. A na czym polega ta metoda? No najlepiej pojechać na pokaz sprzedaży garnków, jeśli jeszcze gdzieś jest, magnetyzerów, kocy jakiś i zobaczysz, jak w pełnej krasie dokładnie taką, tą metodę, dokładnie taką, jaka ona jest. Spróbuj w ten sposób sprzedawać nieruchomości, ubezpieczenia, fotowoltaikę lub jakieś kontakty handlowe między firmami. O, o, otrzyj się o biznes. Taki do firm. A nawet spróbuj to robić pracując w sklepie jako sprzedawca, albo nie daj Boże przeszkół swoich handlowców z tej metody. To zobaczysz, co z tego wyjdzie. Jeśli tylko będziesz kierował się do logicznie myślących ludzi, potraktują cię jak prymitywnego wariata jakiegoś z innego świata. I tyle. A na czym ta metoda polega? No to wyścig Formuły jeden. Opiera się na prostej zasadzie. Ludzie są leniwi. Ludzie są chciwi. Ludzie są niekompetentni. Nie znają się na wielu rzeczach, które robią. Ludzie nie weryfikują informacji. Ludzie wolą wierzyć w coś, zamiast wiedzieć o czymś. Ludzie są chciwi. Chcą być kimś, kim nie są i marzą, aby stało się to szybko, bez wysiłku. Ludzie wierzą w cuda. Najchętniej w takie. A więc znajdź sobie takich ludzi i opowiedz im bajkę taką, jaką chcą usłyszeć i sprzedaj im marzenie. Zapłacą ci, zapewniam. Poza tym Belfort twierdzi, że każdego potrafi zmienić w doskonałego sprzedawcę i nauczy cię, jak zostać milionerem.
Okej. W kilku słowach, Belfort nie jest zawodowym handlowcem. Twierdzę, że być może jakoś poradziłby sobie w sprzedaży gdzieś dziś bezpośredniej, na przykład na telefonie. Być może, ale spróbuj to robić, to co on proponuje w normalnej pracy w dziale handlowym w firmie. Dziś, w naszych czasach, no, zapomnij o tym. Tego typu metody zwane, ja to nazywam na rympał, sprawdzały się dawno temu. Dziś mamy innych klientów, innych ludzi. My jesteśmy inni. Znacznie więcej wiemy, znacznie więcej informacji zbieramy i mamy dostępnych. Znacznie więcej rozumiemy i mamy znacznie większy wybór. Wszędzie. To, co robił pan Wilk, sprawdzało się w konkretnym czasie wobec konkretnych, specyficznych ludzi, których sobie wybierał. W jednym aspekcie produktowym, a wszystko było oparte o prosty ludzki mechanizm, potrzebę zysku, chęć zysku i chciwość. Podparte naiwnością i nic więcej. Ale to, co polecam i wiedzą o tym profesjonaliści, a nie jest to odkryciem pana Belforda Wilka, choć o tym mówi często, to nie wierz w obiekcje klientów. Jeśli są, oznacza to tylko, że nie są przekonani, nie ufają w jednym z trzech obszarów. Produkt, sprzedawca albo firma. To nic więcej nie ma. Zawsze trzymaj kontrolę swoich rozmów. Panuj nad nimi. Nie pozwól, aby klient cię dominował, a już na pewno rozpraszał. Bądź konkretny, bądź profesjonalistą. Po prostu zapitalaj też trzy razy więcej niż inni i będziesz miał sukces. Nie rozpraszaj się pierdołami podczas rozmów handlowych i bądź pozytywnie nastawiony. To ma widzieć twój klient. Uśmiechaj się i ćwicz tonację swojego głosu. Tego się naucz. To najlepsza perswazja, jeśli będziesz wiarygodny. Jeśli umiesz grać swoim głosem, tempem, pauzą, tonacją, barwą, ciałem. I tyle. A reszta to banialuki dla płaskoziemców i innych wierzących w cuda. Jak chociażby idiotyczne sprzedawanie długopisu w jego książce i opowieści o kaczkach, orłach i innych jakichś duperelach. Tego typu ludzie sprawdzą się gdzieś być może w jakimś stopniu, ale dzisiejszy biznes jest znacznie trudniejszy, wymagający i niewybaczający błędów. To, co zostało obecnie podstarzałemu byłemu wilkowi, to sprzedawanie swojego wizerunku. Genialnego sprzedawcy, którego genialność sprowadziła się do tego, że rzeczywiście w genialny sposób oszukał kilka tysięcy osób na ponad czterysta milionów dolarów. I potrafił przy okazji nauczyć kilkudziesięciu pracowników, aby oszukiwali dokładnie w ten sam sposób innych, dla wręcz narkotycznej, wręcz chęci zysku, bez zawracania sobie głowy, komu te pieniądze zabierają.
Cała ta opowieść o wilku nie ma nic wspólnego z biznesem, z procesami handlowymi, z marketingiem dzisiejszego świata. A inspirowanie się tym jest takim tanim lekiem, który nie będzie działał. Ale jego historia jest ciekawa. Warto ją poznać chociażby dlatego, aby wiedzieć, czego nie robić, czego unikać. Poza tym to naprawdę obrotny człowiek, ambitny i konsekwentny. To człowiek czynu, odważny i zdecydowany. Tylko czyny były nie takie, jak trzeba. A to cechy, które są deficytowe u wielu osób i warto zderzyć się z takimi ludźmi o takich cechach. Pamiętając, że nie wszystko jest takie, jak się mówi i widzi, że etyka biznesu popłaca, że ludziom nie można robić krzywdy świadomie, tylko dlatego, że oni są naiwni. Może nawet nieco głupawi. Cytując, powtórzę raz jeszcze profesora Bartoszewskiego. Opłaca się bardzo być nieuczciwym, ale nie warto. Warto być uczciwym, choć nie zawsze się to opłaca. To, czym zajmuje się dziś pan Wilk, nie jest przestępstwem. I całkiem fajnie wykorzystuje swoją historię. Poza tym jest naprawdę dobrym mówcą. Potrafi skupić uwagę i jest w tym dobry. No dzięki temu właśnie osiągnął to, co osiągnął. Dzięki wyjątkowej komunikacji. I to może zobaczyć podczas jego wystąpień. Całą resztę podziel przez dziesięć albo przez dwadzieścia. Pamiętając, że pies ma zawsze cztery łapy, nawet jeśli jakiś facet, jakiś guru mówi, że ma pięć. Dobrze, a jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda świat sprzedaży, praktyczny, ciężki, trudny, konkurencyjny, przeczytaj tę książkę. Zobaczysz w niej, że nie wszystko jest różowe, że nic się nie dzieje w prostej linii, że umiejętności handlowe to coś znacznie więcej niż to, co wydaje się nam, że wystarczy. A już na pewno znacznie więcej niż to, co ten pan Wilk Belfort z Wall Street opowiada. Dobrego dnia.